Witajcie, dzisiaj zaprezentuję wam istnieje japońską modyfikację. Modyfikacja nie jest to manga, ale coś wręcz świetniejszego. Witam się z wami, więc jestem Szaden i dzisiaj zaprezentuję wam modyfikację, jakiej świat nie widział, która jest wręcz genialna, przegenialna, jest wspaniała, jest piękna i co najlepsze, po prostu jest zajebista. Powiem tak, jeżeli kiedykolwiek widzieliście modyfikację, która wam się podobała, to teraz was rozwalę. A więc, oto na początku przejdziemy, <laughs> co dodaje ta modyfikacja, mianowicie co za moby. Jedną rzecz możecie zobaczyć tutaj, jest to lewitująca kiełbasa z oczami, czyli po prostu zwykła kiełbasa. Tak naprawdę w rzeczywistości kiełbasy mają oczy. Proszę bardzo, wyspawnię sobie coś takiego i to jest Hanviper. Nie wiem, to jest po prostu specjalny, to jest taki specjalny creeper, a drugi to jest wróżka. Wróżka wygląda w ten sposób i jest dziwna. Więc i gdy ją zniszczymy, dostaniemy point item, czyli punktowy przedmiot. To kolejne rzeczy. To przejdziemy teraz do kolejnej rzeczy i nie było epickie? Nie? To teraz przejdziemy do ważniejszych. To jeszcze bardziej epickie rzeczy, mianowicie to epickie crafting table. Czym się różni od zwykłego? No ma więcej opcji. Ogólnie nie będę wam zdradzał, nie będę wam mówił, jak to zrobić, ponieważ po prostu podam stronę. No, niestety strona jest po angielsku, ale postaram się ją jakoś przetłumaczyć. No przejdźmy do następnych rzeczy. Następną rzeczą są mianowicie o takie genialne rzeczy. Jeżeli kiedykolwiek chcieliście, chciało wam się pić, albo w ogóle wasz koń chciał się napić, proszę bardzo, proszę bardzo koniu, możesz się napić. Kurde, gdzie jest mój koń? No serio był koń. Dobra. Dobra. Konie uciekają przez okna. Kolejną epicką rzeczą jest mianowicie magiczny przepychacz do kibli. Stary, no weź, odetkaj się. Proszę cię. Proszę. Magiczny przepychacz do kibli w rzeczywistości jest to wall pasing chisel, czyli innymi słowy, gdy stoicie i chcecie wziąć zombiak i chcecie zrobić jakiegoś trolla zombiakowi czy coś, albo po prostu macie ścianę z obsydianu, to naciskacie raz, proszę bardzo, ale musicie uważać, gdyż jeżeli naciśniecie na podłogę, a pod wami jest lawa, marny wasz los. Więc, ale rzecz jest naprawdę świetna. Taki przepychacz do kibli to ja bym kupił. Chwileczkę, jeżeli jeszcze nie było epickie? Może to zmieni wasze zdanie?
Tak, to jest to. Magiczna książka. Magiczny papier toaletowy. Tak, to jest to, zdecydowanie. Co? Jeszcze tak nie epicko? No to myślę, że skoro nie było teraz epicko, no to może następna rzecz was zaciekawi. Mianowicie, następna rzecz. Oczywiście nie prezentuję wam wszystkiego, gdyż to zajęłoby zbyt długo. Następna rzecz, mianowicie to Diffusion Amulet. Co może przedstawiać taki Diffusion Amulet? Patrzcie. I to się nazywa rozwałka. No. Nie epickie? Jeżeli to nie było dla was epickie, to kolejna rzecz. Mam tutaj znowu zombiaka. I proszę bardzo. Genialna sprawa, świetna na filmy, świetna na live'y, takie powitania. Dobra, nie wiem, kręcicie intro, czy coś takiego, albo w ogóle naprawdę świetna sprawa według mnie, genialne. Więc powiem tak, jeżeli chcecie coś epickiego, to to jest to. Chwila, moment, ciągle nie epickie, ciągle mówicie, że to jest nudne? Może przyda wam się trochę ochłody, żeby przemyśleć, mianowicie to, co powiedzieliście właśnie? To też ciągle nie epickie? Pistoletów na wodę? Uważacie, że to dziecinne? Ach, to następną rzecz. Może chcecie być bardziej charyzmatyczni? Proszę bardzo. Taka kosa jest bardzo charyzmatyczna, gdyż zombiaki wszyscy będą do nas lgnąć. A będziemy mogli wtedy ich atakować. Tak, <laughs> jakoś bardzo mocna nie jest, ale jest na pewno fajna. A co to jest? To wygląda dosyć ciekawie. Magiczny ogień, nie powiem z czego, z tylnej części ciała. Nadal? Nadal mówicie, że to jest nudne? Głupia kiełbasa. Kurde. A chwileczkę, może to portal do nowego wymiaru.
Wariat.
Mam dla was parę innych rzeczy. Może coś takiego? Mamy tu... Którzy chcą do toalety. Proszę bardzo. Jeszcze nie pobił? Delikwenci nie chcą się odczepić. Chyba trzeba na nich zastosować metody siłowe.
Proszę bardzo. Już poszło. Koleżko, a ty nie, a ty chcesz po prostu na grubszą sprawę, już chciałeś tutaj się załatwić? Nie, nam w moim dodże nie wolno. Proszę, zaprowadzę cię w miłe miejsce. No, jak widzicie, myślę, że są naprawdę świetne broń, ale chwileczkę, ciągle nie słyszę, żebyście byli zadowoleni. No to może przejdziemy do rzeczy już bardzo fajnych. Co to jest? Finka do rzucania. Magiczna. Patrzcie, magiczne finki. Możecie strzelać, ile się wam chce. Ciągle nie to? Ciągle? Ciągle nie epickie? Ha. A co to jest? To również epicka sprawa. Możecie... Chwileczkę. Ciągle? Ciągle was nuda? Ciągle? A może życzycie sobie gwiazdkę z nieba? Albo wysłać ją do nieba, do jej domku? Ciągle nie? Twardzi z was goście, albo chcecie zjeść specjalnych owoców z dalekich kontynentów Azji. Też nie chcecie? Ach, bywa.
Tutaj, tutaj, brawo, gotowy do wleju. Ogniu.
Co tam? Chwileczkę, a może chcecie sobie wypalić oczy laserem? Ciągle Gwiezdne Wojny. Nie lubicie Gwiezdnych Wojen? No dobrze, no to teraz właściwie, jeżeli to nie było epickie i powiem to nie powinno was w ogóle zainteresować. Magiczne motylki. No. No, to jest to. Na to czekał cały świat. Na magiczne motyle. Jeżeli to nie było, jeżeli te motylki nie są ładne, to co jest? Co toalety są? Przepraszam bardzo, ale... No, zobaczcie, jakie ładne motyle. Kurczę, jeżeli to nie było epickie. Jeżeli w ogóle ten cały mod wam się na serio nie podobał. I tak by się prezentowała modyfikację TouhouItemsMod. I myślę, że większości z was się podobała. Zapraszam do zainstalowania tej modyfikacji, gdyż jest naprawdę świetna. To było tylko praktycznie prawie połowa rzeczy, które są w tej modyfikacji. Parę rzeczy wam ciekawych zostawiłem. I powiem tak, naprawdę modyfikacja jest warta zainstalowania. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.
Ostatnio nie wrzucałem filmu z modyfikacji, gdyż po prostu no nie miałem jakichś, nie było jakichś bardzo ciekawych, ale teraz będę znowu wrzucał. A więc ogólnie zapraszam Was do skomentowania tego filmu, powiedzenia, co było źle. A więc do usłyszenia w następnych filmach. Sorry za te przeciągnięcie lekkie, ale do usłyszenia. Zapraszam do zainstalowania modyfikacji, gdyż uważam, że naprawdę jest świetna. A więc cześć, pa i narka.